Chciałbym poruszyć w sprawach różnych, no generalnie mógłbym go poruszyć w sprawach dotyczących sprawozdania działalności Powiatowego Zarządu Dróg, ale generalnie jeśli chodzi o działalność Powiatowego Zarządu Dróg, tutaj ja absolutnie nie mam żadnych zastrzeżeń. <clears throat> Tylko chciałbym poruszyć taką kwestię związaną z bieżącym utrzymaniem dróg. No oczywiście, jeżeli chodzi o kwestię naprawy dróg, pozimową naprawę dróg, tak zwany remont cząstkowy, czy uzupełnienie ubytków w drogach, szczególnie asfaltowych. Jest to realizowane w dwojaki sposób, częściowo przez firmy zewnętrzne, a w większym zakresie przez pracowników PZD. No i oczywiście tutaj jest zakupywana masa <clears throat> na te prace. Tylko chciałbym zwrócić uwagę na jedną kwestię. Oczywiście rozmawiałem przed sesją z panem kierownikiem i tutaj jest złożona deklaracja, że ten remont cząstkowy pozimowy będzie do końca czerwca zakończony, bo jak pamiętamy w przeszłości nieraz ten remont cząstkowy pozimowy był kończony we wrześniu czy w sierpniu. Także <clears throat> na pewno to nie zadowala, nie satysfakcjonuje naszych mieszkańców. No, głównie chodzi nam o również bezpieczeństwo na naszych drogach.